W pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju widzimy bardzo ciekawą scenę. Jakub zbiera swoich synów przed śmiercią i chce do nich przemówić. Zbierzcie się i słuchajcie, synowie Jakuba, słuchajcie Izraela, ojca waszego. I w tym czytaniu mamy fragment odnoszący się tylko do jednego z 12 synów, do Judy. Fragment, który mówi o tym, jaki jest Juda, jaki jest waleczny, jaka będzie jego przyszłość. Między innymi też jest zapowiedź mesjańska, że przyjdzie ten, do którego należy berło i zdobędzie posłuch u narodów. Ale piękne jest to, że ojciec zbiera dzieci przed śmiercią i przekazuje im jakieś słowo, słowo bardzo pozytywne, słowo, które ma zostać z nimi wtedy, kiedy on umrze. My bardzo często zostawiamy pieniądze, bardzo często robimy testament, żeby wiadomo było, jakie rzeczy materialne mają dzieci odziedziczyć. Ale chyba brakuje takiego słowa, które by zostało z dziećmi. Powiedzieć dziecku słowo, powiedzieć do każdego inne słowo, bo przecież każdy jest inny, tak żeby on zapamiętał, to mi tata zostawił w testamencie, to mi mama zostawiła w testamencie, to mi powiedziała, to mi powiedział, żebym ja, kiedy ona umrze, kiedy on umrze, żeby to słowo mnie niosło w życiu, kształtowało moją tożsamość, było w pewnym sensie rodzicem czy opiekunem, który będzie ze mną aż do końca życia. Pomyślmy, pomyślmy, bo to jest akurat dosyć konkret i można by to zastosować spokojnie w życiu, żeby zostawiać jakieś słowo przed śmiercią dla swoich dzieci. Jeśli chodzi o psalm, zwróćmy uwagę na te dwa wyrażenia, które często się pojawiają, to znaczy na prawo i sprawiedliwość. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Ubogimi według prawa i rządził sprawiedliwie. Prawo i sprawiedliwość. Prawo, miszpat, oznacza pewnego rodzaju regułę stałą. Tak ma być, jest takie przykazanie. Jest określona suma pieniędzy, która trzeba wpłacić, załóżmy, na podatek świątynny. Jest reguła, która jest regułą stałą. Natomiast sprawiedliwość jest bardzo elastyczna. To znaczy sprawiedliwość patrzy na to, czy w danym przypadku tę regułę da się zastosować do tych ludzi. Czy na przykład od ubogiego można tyle wymagać, co od bogatego, czy od biednego albo niepełnosprawnego można wymagać tyle, co od mocnego. Czasem jest tak, że trzeba złamać prawo, byśmy powiedzieli choćby o szabacie, żeby wyciągnąć tego woła ze studni, dlatego że sprawiedliwość się tego domaga. Sprawiedliwość cedaka po hebrajsku dzisiaj możemy spotkać chociażby w Ziemi Świętej w Jerozolimie na puszkach ludzi biednych, którzy zbierają jałmużnę. Podpisane jest cedaka.
Czyli jałmużna, można powiedzieć, traktują oni jak sprawiedliwość. To znaczy jest prawo bardzo proste, że kto nie chce pracować, niech też nie je, że w życiu trzeba pracować, ale są tacy ludzie, jest taka sytuacja, że on tego prawa nie jest w stanie wypełnić. Dlatego, żeby pomóc mu żyć, potrzebujemy sprawiedliwości, cedaka, w tym wypadku jałmużny miłosierdzia. Więc to jest niesamowite, jak życie ludzkie tak naprawdę, zwłaszcza jak ktoś ma dzieci w domu, to widzi, jak trzeba z jednej strony trzymać się bardzo reguł, pilnować reguły, ale z drugiej strony mieć na uwadze, jacy są ludzie, do jakich ludzi ja mówię, z jakimi ludźmi ja żyję, jak postępuję. W tym sensie nigdy nie będzie równości, nigdy sprawiedliwość nie będzie rozumiana jako wszystkim po tyle samo, tylko wszystkim, każdemu na tyle, ile może, na tyle, ile powinien, na tyle, ile w danej sytuacji jest w stanie zrobić. Czyli dopasujemy człowieka, który jest elastyczny, który jest różny, do reguły, która jest niezmienna, jest stała. Ewangelia Mateusza to jeden z piękniejszych fragmentów Ewangelii. Bardzo ją lubię, bo to jest rodowód Jezusa. Tam jest bardzo dużo świetnych imion, historii ukrytych za tym rodowodem. I bardzo mi się podoba to, że Pan Jezus ma w swoim życiorysie ludzi, którzy naprawdę są nie w porządku, którzy są nie w porządku. Zwrócę uwagę chociażby na Manassesa. Jego ojcem był Ezechiasz, wspaniały człowiek, święty człowiek. Ale czasem bywa tak, że się z świętym człowiekiem, dobrym człowiekiem, a dziecko się ma niestety niedobre. I ten Manasses, nie dość, że był niedobry, to jeszcze rządził 55 lat. Wprowadził boginię Asztartę, Boga Baala, całe jakieś wojska niebieskie, ołtarz zrobił w świątyni, Asztartę postawił w świątyni jerozolimskiej, swoje dziecko przeprowadził Molochowi przez ogień, co najprawdopodobniej może znaczyć, że po prostu spalił swoje dziecko jedno dla bóstwa, wierzył we wróżbiarstwa, w czarodziejstwa i ten człowiek strasznie długo żyje, ale on jest pra, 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 pradziadkiem Pana Jezusa. Nie wykreślając genealogii tego człowieka. Nie wiemy, czemu ludzie źli długo żyją czasami. Nie wiemy, dlaczego tak jest, że ojciec i matka dobra może nie być gwarantem tego, że dziecko było dobre. Ale ta historia pokazuje, zostaw go, pozwól mu żyć. Nie dziw się, że są takie momenty smutne w życiu, bo to wszystko i tak się spisuje na jedną historię zbawienia. Koniec końców przychodzi Jezus i przynosi zbawienie całemu światu. Czasem musimy mieć dystans wobec ludzi złych, dystans wobec takich momentów w historii, które nie są najszczęśliwsze. Dystans, który wynika po prostu, wypływa z Ewangelii, która mówi spokojnie, spokojnie. Ludzie niedobrzy, czy ludzie źli, czy ludzie, którzy robią krzywdę, oni też są w historii. Ale nigdy, nigdy oni nie potrafią zaciemnić tego dobra i światła, które w historii przynosi naprawdę Pan Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.